A w magazynie sportowym dalej o futbolu. Nie mieli szczęścia piłkarze lubelskiego Motoru. Zwycięstwo stracili w doliczonym czasie gry. Co gorsza, mecz zaczął się 10-minutowym opóźnieniem na znak protestu przeciwko zaległościom finansowym.
Zanim rozpoczęło się spotkanie, serca lubelskich kibiców zabiły nieco mocniej. Na boisko wyszła bowiem tylko drużyna Jezioraka. Po 10 minutach kibice odetchnęli z ulgą, bo piłkarze Motoru pojawili się na placu gry.
2 dni temu dopiero zostały pieniążki wyrównane nam za luty i no, w ten sposób chcieliśmy troszeczkę zaprotestować i mówię, no nie wiem, zwrócić uwagę może, żeby to miasto nam naprawdę pomogło, jak jest głównym sponsorem, głównym udziałowcem tego klubu, a mówię, no nie widać tego, my walczymy, staramy się naprawdę, ale mówię, pod względem finansowym i to nie wygląda to dobrze.
Pojawili się na placu i od razu zabrali się do pracy, przejmując inicjatywę. Niestety, jak to często bywa, bramkę z niczego w 10. minucie zdobyli goście. Obraz gry jednak się nie zmienił i w dalszym ciągu stroną przeważającą był Motor. W tej akcji w zamieszaniu pod bramką Iławian wyrównać jeszcze się nie udało, ale chwilę później zagrania ręką jednego z obrońców Jezioraka we własnym polu karnym dopatrzył się sędzia Sebastian Załęski, a pewnym egzekutorem jedenastki okazał się Rafał Niżnik. W następnej groźnej sytuacji lublinianie wywalczyli drugi rzut karny po tym, jak Piotra Prędotę faulował bramkarz przyjezdnych Dawid Kręt. Do piłki ponownie podszedł Niżnik i ponownie umieścił ją w siatce. Do przerwy zatem 2-1 dla Motoru, a druga połowa rozpoczęła się od bramki dla gości. Bierną postawę lubelskich defensorów wykorzystał Łukasz Kuśnierz. Podopieczni trenera Tadeusza Łapy się nie załamali i dążyli do zmiany wyniku. Dopięli swego po ładnej zespołowej akcji. Rozpoczął ją Marek Fundakowski, podał do Rafała Niżnika, który wyłożył piłkę Piotrowi Prędocie, a ten ostatni plasowanym strzałem pokonał Dawida Kręta. To była 62. minuta, a od 75. motorowcy grali w osłabieniu, po tym jak Rafał Kycko otrzymał drugą żółtą kartkę. Kiedy wydawało się, że 3 punkty mimo tego zostaną w Lublinie, w doliczonym czasie gry do wyrównania doprowadził Roman Kretow. Parę sekund wcześniej piłkę z linii bramkowej wybił nie pierwszy raz w tej rundzie niezawodny Sergio Batata.
No, widać było, że wszyscy oddali kawał serca na boisku. No i niestety no pechowa 90. minuta, jeszcze ta czerwona kartka nas troszeczkę osłabiła. No ale na pewno broni nie składamy, także walczymy do końca.
Motor Lublin Jeziorak Iława 3-3.
A jak było na innych boiskach drugiej ligi piłkarskiej Grupy Wschodniej, oto komplet wyników i ligowa tabela. W starciu drużyn walczących o utrzymanie Sokół Sokółka wyraźnie lepszy od Ruchu Wysokie Mazowieckie. Porażki Stali Stalowa Wola i Resovii na własnych boiskach. Lider z Elbląga wygrywa ze Świtem w meczu na szczycie. Remisy w Olsztynie, Nadarzynie, Niepołomicach, a także Łowiczu. No i tabela drugiej ligi piłkarskiej Grupy Wschodniej.
W tabeli Olimpia Elbląg o 3 oczka wyprzedza Okocimskiego, Brzesko, Świt i Wisłę Płock. Motor Lublin dalej na miejscu 16, a tabelę zamykają Start Otwock i Puszcza Niepołomice. W sobotę Motor zagra na wyjeździe ze Stalą Rzeszów. O szczegółach Bartosz Orłowski.
Źle się dzieje w państwie duńskim. Te słowa pochodzą z tragedii Williama Szekspira pod tytułem Hamlet. Parafrazując, można by powiedzieć, źle się dzieje w sporcie lubelskim. W sobotę powróciły koszmary piłkarzy Motoru Lublin, którzy zwycięstwo stracili w doliczonym czasie gry po bramce z rzutu rożnego. W rundzie jesiennej najwięcej bramek tracili oni właśnie po stałych fragmentach gry. Co gorsza, w Motorze zaczynają się pojawiać problemy z regularnym wypłacaniem pensji na czas. Wyraz swojemu niezadowoleniu piłkarze dali w sobotę, opóźniając wyjście na ligowe spotkanie.
Udanego długiego weekendu i do zobaczenia.